W dzisiejszej konferencji prasowej są z nami europoseł Janusz Korwin-Mikke, poseł partii KORWiN Tomasz Górski i Tomasz Sommer, rzecznik prasowy. Podczas dzisiejszej konferencji prasowej Janusz Korwin-Mikke zaprosi Państwa do udziału w Marszu Wolności i Suwerenności, który będzie przebiegał ulicami Warszawy dziesiątego października. I poproszę pana prezesa o zabranie głosu.
Proszę Państwa, Marsz Wolności i Suwerenności odbywa się co roku. Są na nim tysiące ludzi. W tym roku oczekujemy dziesiątków tysięcy, bo mamy ten problem islamistyczny w tej chwili. A chcę przypomnieć, że to, że mamy tutaj nieproszonych gości, to wynika stąd, że nie mamy suwerenności, bo PiS jeszcze, akurat, akurat to zrobili bracia Kaczyńscy, nam wynegocjował, podpisał, ratyfikował traktat lizboński. Gdyby nie było traktatu lizbońskiego, byłaby wspólnota europejska, byłby traktat nicejski, byłoby weto i wtedy można by po prostu było to wszystko zawetować. Teraz są, teraz, teraz mamy problemy przez, i niech bracia, czy niech Jarosław Kaczyński nie mówi, że on jest przeciwko, bo to on spowodował, że mamy, mamy tych nieproszonych gości. I to jest podstawa. W każdym razie będziemy się domagali powrotu suwerenności, bo tak, tak się mówi często, że, że Czesi na przykład domagają się, domagają się utrzymania suwerenności. Państwa nie ma już suwerenności państwa. Po podpisaniu i ratyfikowaniu traktatu lizbońskiego państwa nie są już suwerenne. Suwerenem jest Unia Europejska. Pamiętajmy to. Suwerenem jest Unia Europejska i musimy robić to, co mówi Unia. Prawo unijne ma pierwszeństwo przed polskim i nie mamy tutaj żadnego wyboru. Także proszę o tym pamiętać. Zapraszamy na dziesiątego października. Dlaczego dziesiątego? Bo ósmego Rada Regencyjna ogłosiła niepodległość Polski, dwunastego przyjęła władzę wojskową z rąk generała Besselera. Także robimy to w sobotę, niedzielę, gdzieś między tymi, tymi datami. Akurat wypada, wypada dziesiątego o godzinie jedenastej tu spod kościoła tradycyjnie wyruszamy na marsz. A teraz na temat, na temat jeszcze islamizacji i różnych wątków poseł Górski, który był w Sejmie, na ten temat mówił.
Chciałem, szanowni państwo, przypomnieć, że rząd nie przedstawił Sejmowi żadnego konkretnego sprawozdania. Pojawiają się informacje, że to właśnie Polska z pieniędzy polskich podatników będzie finansowała nielegalnych imigrantów i będziemy musieli za to płacić. Partia KORWiN wyraźnie mówi, nie chcemy płacić za imigrantów, nie chcemy dawać naszych podatków, naszych podatników na y, utrzymywanie y, nielegalnych imigrantów, którzy nam będą tutaj przywożeni. I rząd, mimo że nie przedstawił Sejmowi żadnego sprawozdania, do tego uparcie dąży. Pojawiają się informacje, że będą płaciły samorządy, samorządy się sprzeciwiają, są naciski na samorządy, by się temu nie sprzeciwiały, by wyrażały wolę przy, przyjmowania yy, i finansowania nielegalnych imigrantów i my mówimy temu stanowcze nie. My jesteśmy za polską kulturą, mamy naszą kulturę, mamy yy, naszą tradycję, stoimy przed kościołem, my, jesteś, my mamy tradycję chrześcijańską, jesteśmy przeciwni tutaj islamizacji Polski, jesteśmy przeciwni nielegalnym imigrantom, jesteśmy przeciwni narzucaniu nam obcej dla nas kultury.
Jeszcze druga sprawa w tej chwili, mianowicie słyszymy tutaj, jak się dwie panie licytują to z płacami minimalnymi, które będą podnosiły, podnosiły a naszym kosztem. Otóż słyszałem nawet, że P O ma mieć hasło wyższe płace. To my proponujemy hasło, panie pośle, jeszcze wyższe płace. Co nam szkodzi, prawda? Obiecywać można wszystko, prawda? Proszę państwa, kłamią, kłamią i jeszcze raz kłamią. Proszę nie wierzyć w te obietnice. Ja już słyszałem te obietnice od pana Tuska, który lat temu dwadzieścia mówi to samo co my. Teraz pan Petru mówi to samo co my. Oni wszyscy obiecują, a to trzeba zrobić, proszę państwa. Dziękuję za uwagę.
Chciałem dodać, szanowni państwo, że tylko niskie podatki są w stanie spowodować rozwój gospodarczy, a rozwój gospodarczy może spowodować nowe miejsca pracy, nowych inwestorów, może, spo, może spowodować to, że ludzie będą mieli pracę, że ludzie będą mieli więcej pieniędzy w kieszeniach, że ludzie będą więcej zarabiać.
Oczywiście.
Przecież płaca jest wynikiem rozwoju gospodarczego i nowych miejsc, nowych miejsc pracy i nowych inwestorów, a nie tego, że Sejm nagle narzuci sobie, prawda, że, że w Polsce będą płace na jakimś określonym poziomie. Przecież wiadomym jest, że to spowoduje bankructwa firm, to spowoduje również bezrobocie i ci ludzie nie będą mieli w ogóle pracy, więc dzisiaj dążmy do tego, by Polska się rozwijała, żeby Polska była silna, żeby była mocna, żeby była również silna nie tylko swoją tradycją, ale również silna gospodarczo.
Bezrobocie oczywiście.
I te, do tego właśnie dążymy.
To znaczy, panie pośle, rozumiem, że jak oni to obiecają, to możemy tylko się modlić, żeby tego nie spełnili w razie czego.
Tak. Szanowni Państwo, czy są jakieś pytania?
Na ile osób zgłoszona została ta manifestacja, jakimi uli- na ile osób została zgłoszona ta manifestacja, jakimi ulicami będzie szła?
Słucham? To znaczy, my się liczymy z kilkunastoma tysiącami, ale jak przyjdzie więcej, no to albo mniej, no to tyle będzie, ile będzie.
Czy nie boi się pan politycznego charakteru tej manifestacji?
Przepraszam, każda nasza manifestacja ma charakter polityczny, a, a, a jaki może być charakter? My musimy pokazać, że ludzie, że ludzie chcą y, powrotu suwerenności.
Społecznego przede wszystkim, oba charaktery.
Musimy odwojować, y, odwojować suwerenność. No nie mamy, y, w tej chwili Rzeczpospolita nie jest suwerenem. Y, Unia nam narzuca, co chce. Suwerenność oznacza, że nie może być tak, że, że prawo unijne ma pierwszeństwo przed, przed polskim. No o to chodzi. Kwestia islamistów akurat tam spadła niejako jak z nieba, prawda? Bo to dobitnie pokazało, że mamy rację. Jak zawsze mówiliśmy, że Polska już nie jest suwerennym krajem, to nikt nam nie wierzył. Teraz jak się okazało, że no musimy przyjąć, czy chcemy, czy nie chcemy, prawda? To znaczy, że nie jesteśmy suwerennym krajem.
Czy ja tylko dodam, panie prezesie, faktycznie e, nie musimy przyjąć, nie musimy. Sejm dzisiaj nie reprezentuje woli narodu. Jeżeli Sejm zmieni się w wyniku wyborów, e, dojdą do, e, do głosu inne ugrupowania, które mają zdanie tak jak nasze, takie jak nasze społeczeństwo, to wtedy e, zablokujemy przyjmowanie nielegalnych imigrantów do Polski.
Tak, czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.